Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans, w zasadzie z serii Cyber Pro Tip, bo dzisiaj zajmiemy się właśnie takim protipem, co zrobić, żeby szybciej rozwinąć Clan Capital, tudzież na co wydawać Capital Golda. To jest może bardziej temat tego filmu, ponieważ bardzo dużo graczy nadal ma z tym problem i bardzo dużo osób przychodzi do mnie z takim zapytaniem, właśnie się pytają, ja, na co wydać tego Capital Golda, w co inwestować. No bo tak naprawdę no każdy to zbiera i potem wrzucają w, w upgrade'y, no bo wrzucają, ale czy jest jakiś, nie wiem, głębszy sens tego, czy można to jakoś lepiej rozwiązać? I okazuje się, że tak, przynajmniej ja tak uważam i dzisiaj Wam to y, przedstawię. Więc tak, zacznijmy sobie od tego, że jeżeli już mamy jakąś tam kwotę do wydania, akurat w moim przypadku to jest pięć i pół tysiąca, ale to nie ma znaczenia ile, to przechodzimy sobie do Clan Capital, nie na nocną wioskę. O. I teraz tak, ja zawsze uważam, że są dwa sposoby na to. Oba są dobre, nie spotkałem się z tym, żeby ktokolwiek kiedykolwiek mnie za to zganił. Ja też sam za to y, nigdy nie ganię, ani tam nie krzyczę, nie wyzywam. To są chyba dwie naj, dwa najlepsze możliwe rozwiązania, takie najbezpieczniejsze dla Was, niezależnie od tego, w jakim klanie się znajdujecie, gdzie jesteście, co robicie, et cetera. Czyli tak, po pierwsze, sprawdzajcie sobie zawsze, czy jest na liście coś, co jest oznaczone priorytetem, tak jak tutaj w tym przypadku jest kanon, tak, czyli zaznaczone tą zieloną wstążką, tą zakładką, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie. I wtedy wiadomo, że jakby problem rozwiązuje się sam, no bo możecie w to wpakować punkty i nikt wam nic nie powie. A drugim sposobem, chociaż w sumie jest jeszcze tam trzeci, ale to powiedzmy na sam koniec. Drugim, gdzie jeżeli by się okazało, że nie ma nic, co ma nałożony priorytet, no to ja osobiście wychodzę z założenia, że zawsze szukam możliwie najtańszego rozwiązania. Jeżeli jest oczywiście coś na liście, co można by było dokończyć i nie zajmuje to dużo punktów, tak jak w tym przypadku na przykład na dole mam Mega Mine'a czy Canona, to pewnie w to bym zainwestował. W Sneaky Archer Barak raczej nie, no chyba że dla kogoś to jest priorytet, bo na przykład korzysta z tego wojska. To pewnie jeszcze można by się było zastanowić, aczkolwiek ja bym poszedł w te dwa najtańsze, które akurat mam na dole. Dlaczego? Przypomnę tylko, że żeby zarabiać więcej raid medali ogólnie, to warto, żeby nasz Capital Hall był możliwie na jak najwyższym levelu, ponieważ to on w głównej mierze decyduje o tym, ile faktycznie będziemy zarabiać. Pomijając już fakt, że na to też się składa parę innych czynników, no ale powiedzmy jednym z najważniejszych jest właśnie level Capital Halla, a na to przecież mamy wpływ. I teraz tak, żeby w ogóle awansować z Capital Hallem wyżej, to tak sobie przejdziemy tutaj i klikniemy Upgrade, to widzimy na czerwonym pasku na dole, na tej notce, że akurat w moim przypadku pozostało jeszcze dwieście jeden upgrade'ów lub odblokowań, e, budynków lub trapów w jakimkolwiek dystrykcie, gdziekolwiek, żeby po prostu móc odblokować sobie możliwość budowy clan capitalu na wyższy level. No i teraz już samo to, nawet na taką logikę, decyduje o tym, w co powinniśmy pójść. No bo skoro potrzebujemy jak najwyższego levelu Capital Halla, żeby możliwie jak najwięcej zarabiać raid medali, a przecież każdy chce zarabiać jak najwięcej, no to siłą rzeczy dobrze by było, żeby jak najszybciej te upgrade'y po prostu zrobić, te dwieście jeden akurat w moim przypadku pozostałych. Więc co za tym idzie? Ja na przykład wchodzę na każdy dystrykt sobie, poświęcę te dwie trzy minutki, no i sprawdzam tutaj z listy sobie rozwijam, co mam najtańszego i w to ładuję punkty. Jeżeli na przykład tutaj widzę, że mam log trapa, który na przykład ma sześć tysięcy, no to ok, mogę już sobie w to wpłacić, ale zawsze staram się jeszcze po prostu popatrzeć po innych dystryktach, czy jest gdzieś coś, co jest po prostu tańsze i na przykład tutaj już znalazłem minę za cztery tysiące, tak? Może się za chwilę okazać, że gdzieś znajdę coś za trzy tysiące, za dwa tysiące. Dlatego warto jeszcze przed wydaniem po prostu się rozejrzeć, popatrzeć. To, mm, to jest przede wszystkim, y, taka informacja dla przeciętnych, zwykłych, standardowych, powiedzmy, klanowiczy, memberów, tak? Natomiast jeżeli chodzi o, y, elderów, koliderów, zwłaszcza koliderów i lidera, no to warto też sobie robić takie, mm, codzienne, czy tam dwudniowe, trzydniowe rozeznanie, popatrzeć, co już zeszło, co zostało zrobione, co nie i po prostu pododawać odpowiednie priorytety, tak żeby ktoś nie musiał potem sobie wchodzić w te dystrykty i szukać, tylko po prostu już mógł to znaleźć, y, z poziomu po prostu tego, powiedzmy, głównego menu, tak? Czyli wtedy jak sobie tutaj wejdzie na Clan Capital, na te główne menu Clan Capitalu, no to potem jak sobie rozwinie, to widzicie, już mam zaznaczone te priorytety i wtedy szybko to może uciekać. Oczywiście, co też jest ważne, i to polecam robić klanowiczom, bo dużo ludzi tego nie robi, nie wiem dlaczego. Jeżeli już decydujemy się wpłacić na przykład te dwa tysiące tutaj na minę, To warto, jak klikniemy, no to przenosi nas do tego dystryktu, no to warto sobie rozwinąć tą listę i zobaczyć, ile tego mamy, bo często ludzie na ślepo robią tak, że wpłacają na przykład na tą jedną minę, która była zaznaczona, te dwa tysiące, a potem przechodzą do następnego upgrade'u, a przecież tych min na przykład tutaj widać jest pięć i to nie jest tak, że wszystkie pięć zrobimy za dwa tysiące, tylko jedną i tylko na jedną możemy nałożyć priorytet, dlatego warto sobie przeklikać to i jak widzicie zaznacza nam wtedy każdą i dzięki temu mogę sobie zrobić na przykład jeden upgrade miny, drugi upgrade miny i jeszcze tu na przykład trzeci upgrade, tak, półtora tysiąca już wpłacić na dwa, bo jeszcze mi tam troszeczkę starczyło, no i ostatnio mogę sobie z powrotem spriorytetyzować. Dlatego to polecam robić właśnie w ten sposób, że tutaj dla liderów ważna informacja, żeby na bieżąco sprawdzać i sobie robić tą priorytetyzację. Dla z kolei klanowiczów, jeżeli już widzicie, że coś jest taniego, spójrzcie, czy jest tego więcej, i bo jeżeli jest, to nie róbcie tylko tego jednego, co ma priorytet, tylko postarajcie się też zrobić resztę tych tanich upgrade'ów. Mówię, nikt was za to nie skrzyczy, bo to zawsze jest dobre rozwiązanie, bo to zawsze przyspieszy wam po prostu rozwój Capital Halla. To nigdy nie jest zły wybór. Na koniec jeszcze dwie ważne sprawy, bo no mamy niby trzeci sposób rozwoju na zasadzie, że jeżeli tej wpłaty punktów, na zasadzie, jeżeli nie widzimy priorytetów, a nie chcemy ładować w najtańsze rzeczy, to po prostu możemy się spytać, czy lidera, czy kolidera, w co mamy te punkty włożyć. Natomiast mnie osobiście już trochę męczą te pytania, dlatego ja zawsze to ucinam i mówię, że właśnie, żeby nie zadawać pytań, nie czekać na to, aż ktoś się pojawi, żeby to pytanie zadać, po prostu ładujemy w możliwie najtańsze rzeczy, jakie tylko jesteśmy w stanie znaleźć na Clan Capitalu, bo to jest zawsze dobre rozwiązanie. I druga sprawa, to nie działa i też nie opłaca się ładować w takie rzeczy jak po prostu krzaki, ozdoby, tak, czyli na przykład tutaj przechodzą do Capital Pika, jak widzicie, a tu nawet nie mam tego, no to na Barbarian Campie coś będzie? Też nie. Gdzie tu będzie? Może na tym niższym będzie. Czyżby ktoś już to porobił? O, właśnie. Tutaj, jak widzicie, są ozdoby, tak? I w, po prostu te krzaki. Po prostu tego się nie opłaca robić, bo to się nie zalicza do liczby ogólnych upgrade'ów do Capital Halla, więc bez sensu, szkoda po prostu wywalać na to ten Capital Gold, bo, no bo sami widzicie, są ważniejsze rzeczy, akurat to w moim przypadku po prostu sam level Capital Halla. To jest jedno, a dwa, nie opłaca się też wydawać to na murki, dlatego że bardzo mało ludzi ogólnie zajmuje się tutaj obroną, zmianą layoutów. Nie jest to aż tak opłacalne, żeby był sens tego robić, zwłaszcza że nawet jeżeli się będziemy dobrze bronić na raid weekendach, to nie zwiększy nam to jakkolwiek znacznie przychodu raid medali z Clan Capitala, więc uważam, że po prostu nie ma sensu, szkoda na to czasu.
Mm, A dwa, dodatkowym aspektem na minus jest po prostu koszt. Zobaczcie, chociażby taki murek z poziomu trzeciego na czwarty na Capital Hallu level siódmy kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. To szczerze, za te dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, jak to sobie podzielimy przez ilość takich upgrade'ów za dwa, trzy, cztery, pięć tysięcy, czy nawet dziesięć tysięcy, to mamy ich naprawdę mnóstwo. No bo zobaczcie, dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, podzielić to na dziesięć tysięcy, nawet jakby mnie kosztował średnio jeden taki upgrade, czyli powiedzmy taki kanon tutaj, to mam aż dziewięćdziesiąt osiem takich upgrade'ów. To jest prawie połowa tego, co aktualnie potrzebuję do poziomu Capital Halla. Dlatego uważam, że nie ma sensu ładować w murek, przynajmniej nie teraz, tylko na s-, naprawdę samym końcu, jak już nie mamy co z tym zrobić, a wcześniej właśnie ładować w te tańsze rozwiązania, bo na pewno wyjdzie to o wiele lepiej po prostu dla wszystkich. I dla Was jako dla klanowiczów, i dla jakby liderów, dla klanu jako całokształt, tak? Także tyle ode mnie, jeżeli o to chodzi. To bym polecał. Na co wydawać Capital Golda? Krótko, na najtańsze możliwe rzeczy, jakie tylko się da, ale rzeczy właśnie związane z, e, możliwym jak najszybszym wbiciem, mm, Capital Halla lub też na te rzeczy, które mają nadany priorytet, bo czasami mogą to być droższe rzeczy, nawet za kilkaset tysięcy, ale są na przykład bardzo ważne, które na przykład, nie wiem, zwiększają, y, pojemność armii kampów, tak? E, czy właśnie pojemność czarów, czy jakiś level jednostki, no bo jakby nie patrzeć, mając więcej lepszego wojska, no możemy lepiej po prostu atakować, więc to też jest ważne. Aczkolwiek jeżeli już to zrobimy, no to tak jak mówię, potem bym robił najtańsze możliwe rzeczy, żeby tylko odblokować kolejny level Capital Halla. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o właśnie taką szybką rozkminkę, na co to wydawać. Mam nadzieję, że, e, skorzystacie z tego. Dajcie znać w komentarzach, czy już tak robiliście, czy nie, czy dopiero będziecie tak robić, mm, bo wydaje mi się, że jest to dosyć przydatny materiał, zwłaszcza że tak jak mówię, no jest bardzo dużo zapytań o tym, co właśnie robić z tym Capital Goldem, na co to wydawać, żeby to miało jakkolwiek sens i to było możliwie jak najbardziej efektywne. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie. Wpadajcie na Discorda, link zostawiam w opisie. Tam tworzymy największą społeczność clashową w Polsce. Tam też możecie dodatkowe pytania zadawać i porozmawiać ze mną bardziej, powiedzmy już prywatnie, tak poza, e, oficjalnymi ścieżkami, czy to właśnie tu w komentarzach, czy to podczas streamów. Także śmiało zapraszam. Jak nie ja, to ktoś inny Wam też po-, m, pomoże. Także tutaj się nie ma czego bać. Tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnych materiałach, tudzież na streamach. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.